Cześć, witam Was w Instytucie Matematyki. Rozwiązujemy pierwsze zadanie z dzisiejszej matury rozszerzonej z matematyki, w którym mamy obliczyć różnicę dwóch funkcji trygonometrycznej kwadratu kosinusa i sinusa tego samego kąta. Do obliczenia tej różnicy możemy wykorzystać wzór z tablic matematycznych na cosinus 2 alfa i wykorzystując ten wzór możemy łatwo zauważyć, że cosinus kwadrat 165 stopni minus sinus kwadrat 165 stopni to jest nic innego jak cosinus 2 razy 165 stopni, a to jest po prostu cosinus 330 stopni. Korzystając z okresu funkcji trygonometrycznej cosinusa mamy cosinus minus 30 stopni i korzystając też z tego, że funkcja cosinus jest symetryczna względem osi OY, możemy to zapisać jako cosinus 30 stopni, a jak wiadomo cosinus 30 stopni to jest pierwiastek z 3 przez 2, czyli to jest nasza odpowiedź D.